Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, będzie dosyć nietypowy film, bo, bo, uwaga, spotkałam mojego kolegę, jakbyś tutaj Mateusz pozwolił. Słuchajcie, dowiedziałam się od Mateusza, właśnie przez przypadek, że miasto Szczecinek kartę ma mieszkańca Szczecinka, tak?
Mój Szczecinek się dokładnie nazywa.
Mój Szczecinek. I słuchajcie, i dzisiaj, ponieważ to jest bardzo proste, jeżeli chodzi o założenie takiej karty, ale również z tego są różne profity, to ja postanowiłam, że dzisiaj Cię sprawdzę.
Dobrze.
Wiesz, tak jak rozgrywki, czy to jest łatwe, czy nie, zobaczymy.
Myślę, że to jest dosyć intuicyjna sprawa założyć sobie taką kartę, także...
No i dzisiaj właśnie to będziemy sprawdzać. Więc ja, ja mam do Ciebie prośbę. Ja będę robiła to sama. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
A ja w razie czego pomogę.
A w razie, tak, w razie W będziesz podpowiadał.
Dobrze.
Także jeżeli, słuchajcie, zapraszam wszystkich mieszkańców Szczecinka, bo ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, że ogląda mnie dużo ludzi nie tylko ze Szczecinka, ale być może Wy w swoich miastach macie takie karty, a nawet o tym nie wiecie, więc się zainteresujcie tematem, bo być może będziecie mogli mieć takie same profity jak ja w Szczecinku.
Profity, ale też będzie można dowiedzieć się nieco więcej, co się dzieje w mieście.
No właśnie, bo czasami, słuchajcie, nawet małe miasto nie jesteście w stanie ogarnąć i wszystkich słupów ogłoszeniowych przeczytać, nie?
A ta aplikacja to trochę taki słup ogłoszeniowy.
No właśnie, i o to chodzi. Dobra, idziemy. Idziemy, Mateusz, siadamy i będziemy y, tam sobie siąść, ja sobie siądę na swoim miejscu jak zwykle.
Działać.
A y, y, słuchaj, czyli y, to, y, tą, tą aplikację zawsze na systemie Android?
Nie tylko, można też na systemie iOS, czyli jeżeli ktoś ma iPhone'a, może skorzystać, ale też można ją sobie założyć oczywiście w komputerze, chociaż jak w telefonie jest, to wiadomo, że mamy cały czas ją przy sobie.
Jak ktoś na iPhone'a? I teraz powiedz mi, jak mam taką aplikację, to muszę mieć jeszcze do tego kartę, czy, czy już ta karta, jak to wygląda?
Ta karta jest już wtedy w aplikacji w telefonie, taka wirtualna. Można sobie jeszcze wyrobić plastikową, jeżeli ktoś chce mieć taką kartę w portfelu, ale nie ma takiej konieczności, tym bardziej, że ta karta w telefonie ma więcej funkcjonalności niż ta plastikowa, bo ta plastikowa to są rabaty u partnerów karty mieszkańca, a ta plastikowa, a ta w komputerze, w telefonie, ta elektroniczna, no to już jest więcej funkcjonalności, ale to może później zobaczymy, jak uda Ci się zainstalować.
Mhm, mhm. Dobra, ale teraz powiedz mi tak, no dobrze, a jeżeli ja nie mam telefonu, wiesz, nie używam z różnych powodów, to, to czyli mogę mieć...
No tak, to idę do ratusza albo do Centrum Informacji Turystycznej.
Przypomnę Wam, że Centrum Informacji Turystycznej jest koło wieży, koło Hosso, bo czasami niektórzy nawet nie wiedzą.
Tak.
Taki mały budyneczek.
A tam, jak się wyrobi kartę mieszkańca, to można na przykład takie ładne bluzy z napisem Szczecinek kupić taniej.
O, widzicie? Już jest. I love Szczecinek. <laughs> Dobrze, czyli mogę mieć albo kartę tylko i wyłącznie plastikową, albo po prostu aplikacji, albo i to, i to.
Tylko aplikację albo aplikację i to, i to.
No słuchajcie, wybór jest. No dobra, poczekaj, to ja sobie będę robić. Ja mam do Ciebie prośbę, ja będę robiła to sama, bo chcę się przekonać, czy to rzeczywiście jest łatwe, a jak coś, tak, a jak coś, to Ty mi pomożesz.
Dobrze. No takie wyzwanie. Dobrze.
Dobra, to lecimy. To szukamy aplikację, tak?
Tak jest.
Jak każdą sklep Play i szukamy sobie tutaj, gdzie my mamy tą lupkę, jest lupka i wpisujemy Mój Szczecinek, tak?
Tak jest, tak jak nazwa aplikacji, nazwa programu.
Tak jak jest, Mój Szczecinek nawet się wyświetla. Tu jest dobrze. Dobra, instaluję.
Aplikację mamy
Aplikację mamy i teraz co? Utwórz, utwórz, utwórz yy, konto swoje. Zanim założysz konto i teraz trzeba co? Trzeba dokładnie wszystko sobie przeczytać. No ale ja tu pójdę na skróty, bo przede wszystkim ważną informacją jeszcze rozliczam podatek tutaj w mieście, tak?
w Urzędzie Skarbowym w Szczecinku, dokładnie.
Tak jest, czyli daję tak i wtedy mi się wyświetla, co, jakie dokumenty potrzebuję do weryfikacji. Czyli pierwsza strona formularza i tu są wymienione pity. Co? O, mamy, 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 mamy. Tu mam pierwszą stronę. I tu jest pierwsza strona, nie ma żadnych przychodów, więc nie muszę się tutaj tak mocno.
Nie, z żadnych...
Dobra. A to też muszę, jestem pełnoletnim mieszkańcem internatu, bursy, to nie.
No nie.
Dalej, tak, bo tu dalej ja, że się rozliczam. E, zanim założysz konto, dobra, to podatek mamy. Aha, i jest możliwość założenia konta rodzinnie albo indywidualnie, czyli ja mogę sobie swoim dzieciom też na przykład, tak?
Tak jest. Tak, na przykład tak.
Cała rodzina.
Całą rodzinę. Tylko
Ale wtedy muszę, każdy musi te pity, to wszyscy, czy nie?
tak, albo na przykład jeżeli dzieci chodzą do szkoły, no to legitymacja szkolna, więc to w zależności od wieku.
Aha, dobra, na razie zrobię sobie.
Dobrze.
Oni sobie niech sami już. Czyli ja rozumiem, że jestem ta mamusia.
Tak.
<laughs> Dobra, niech będzie mamusia. Bo tu jest tatuś, mamusia i dzieci.
Tak jest.
Dobra. No to to jest proste. Zawsze się śmieję, że ten PESEL to czasami już widać. Ten PESEL jest ważny, bo tutaj jest też pakiet seniora, tak?
Tak jest.
A widzicie, czyli powyżej sześćdziesięciu.
Powyżej sześćdziesiątki są dodatkowe profity.
A co mi daje ten pakiet seniora?
Inne ulgi.
Lepsze? Czy gorsze?
Lepsze.
Lepsze. Dobrze, ważne, żeby były lepsze. Dobra, i teraz tak, aha, telefon komórkowy opcjonalnie. Mogę podawać, mogę nie podawać.
Zawsze to warto podać, bo później można dostawać na przykład jakieś powiadomienia.
Na telefon jeszcze, no dobra.
Mhm.
I potem mogę się logować też telefonem, nie?
Też numerem telefonu, a nie potrzeba wpisywać maila.
Nie, nie maila.
Tak.
To do, dobra, to ja podam. Hasło to tu sama ustalam i tutaj są napisane, jakie muszą być specjalne znaki, słuchajcie.
Tak jest.
Yy, warto zawsze sobie przeczytać taką instrukcję, jakie znaki muszą być w hasłach, Bo bardzo często nie czytamy, a potem ustalamy hasło i wie, i coś nie działa i nie działa.
I coś nie działa.
Także ważne tutaj specjalne znaki, więc ja sobie dam, zacznę od specjalnego znaku od razu.
To ja się odwrócę, żeby nie zaglądać.
Ale nie będziesz widział, bo zobacz, od razu kropeczki się pokazują.
A, no tak.
Można sobie dać oczko, ale ważne, żeby hasła były mocne, słuchajcie. We wszystkim pamiętajcie. A, i teraz są zainteresowania, czyli jak mnie na przykład nie interesują teraz takie atrakcje dla dzieci, bo nie ma aktualnie w domu, czyli nie daję, ale zdrowie, uroda, no jak najbardziej, gastronomia, no kto nie je, no mamy Lolę, musi być sport, rekreacja, kultura, jak najbardziej, edukacja, rozwój osobisty, zakupy, dobra, dom i ogród jak najbardziej.
Nie daj. O, wiadomo.
No to jest praktycznie wszystko, jeszcze jak macie wnuki, dzieci, trzeba brać wszystko, dobra. Mamy zgody. Regulamin, słuchajcie, zapoznajemy się z regulaminem i e, oświadczenie o zapoznaniu się z klauzulą informacyjną, czyli musimy dać zgodę, że żeśmy to wszystko przeczytali i oczywiście czytamy, czytamy, bo tu jest między innymi fajnie napisane właśnie, jak się można skontaktować z burmistrzem i dane są, także to, to wszystko, nie, nie ma wbrew pozorom tego aż tak dużo, także jest to do przeczytania, wiesz, nie, to nie trzeba książki czytać, <laughs> a warto wiedzieć, nie?
Tak jest. Nie, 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 nie.
Dobra, dalej. Witaj. Witaj, właśnie założyłeś konto, aby skorzystać ze zniżek, złóż wniosek i ten. Dobra.
O, chyba przyszedł mail.
Dobra, i teraz co? Wyślij wniosek. Aha, jeszcze tak. Pak, i teraz od razu y, sobie, Mateusz, wybieram, bo jest pakiet mieszkańca i pakiet seniora.
Tak jest.
I ja... <clears throat> Pakiet seniora.
Ale mieszkańca też.
Też?
No, w końcu jesteś mieszkanką Szczecinka.
I ta, no tak, no dobra. No tak, czyli daję i jako mieszkaniec i dodatkowo daję jako seniora.
Dokładnie tak.
Nie, że tylko seniora. Dobrze. Dodaj niezbędne dokumenty. Czy, czy chcesz się zweryfikować? Tak. Aha, i teraz tutaj dodaj zdjęcie dokumentu i tej pierwszej strony, pierwszej strony ja już sobie takie zdjęcie zrobiłam.
Tylko pierwszej strony.
O, i pięknie już idzie, ładuje.
Już się ładuje.
Dobra, pięknie poszło. Ach, i teraz dodaj zdjęcie. No i oczywiście, słuchajcie, nie, nie byle jakie.
Nie.
<laughs> Ładne zdjęcie.
Bez okularów słonecznych.
Tak. O, i te, tutaj, o, jakbyś tak pokazał właśnie, że te, to zdjęcie nam wyjdzie tak z boku, może wyjść i ładnie możemy je sobie sformatować. O, zobaczcie, powiększyć, zmniejszyć, także trochę staranności, żeby było widać, że jesteśmy ładne, ładne seniorki jesteśmy.
Żeby ładnie w aplikacji wyglądało.
Dobra, i wyślij wniosek, tak?
Tak jest.
Wyślij wniosek.
Teraz musimy czekać, aż ktoś zaakceptuje.
Teraz poczekasz. Z Urzędu Miasta, tak?
Tak jest.
Za, aha. I wtedy przyjdzie y, ten, a ten pakiet seniora, co to jest?
To tak samo, jednocześnie będzie zaakceptowane.
Aha, i wtedy będzie i karta, i ten pakiet seniora jednocześnie.
No słuchajcie, my, ja już mam aktywny pakiet, zarówno mieszkańca, jak i seniora. Nie trwało to długo, powiem Wam szczerze, bo to wszystko zależy od tego, jeżeli zrobilibyście to na przykład sobie w czasie weekendu, to może to potrwać, tak?
No tak, bo ktoś w urzędzie musi to zaakceptować, a wiadomo, że w weekend no, urząd nie pracuje, wieczorem tak samo, ale w ciągu dnia jest szansa, że w ciągu kilku minut taka karta, taki wniosek zostanie zaakceptowany.
No, nikogo nie ma. Tak.
Pod warunkiem, że wszystko będzie złożone tak jak należy.
I Ale jeżeli nawet Wam się zdarzy zrobić błąd, to cofnie Was, pola zaznaczają się na czerwono i wtedy wiecie od razu, co poprawić. Także też nie ma problemu z tym. I wtedy, posłuchajcie, pokazuje się, że pakiet mieszkańca jest aktywny i tak samo w moim przypadku pakiet seniora jest aktywny. No i co? To teraz ja spróbuję wyjść z tego, wejść, tak, od nowa.
To już wejść do aplikacji, zalogować się i korzystać.
Mój Szczecinek w aplikacji Wam się ikonka pokaże.
Mhm.
Wchodzicie już sobie tutaj. O, i teraz już nie na zasadzie utwórz, tylko już się logujecie. I hasło. Hasło. Słuchajcie, wyświetli Wam się po takiej pierwszej, e, pierwszym zalogowaniu i wejściu w to konto takie e, właśnie jaką kartę startową y, wybieracie. Czy newsy z miasta, czy, naprawdę, czy widok karty. Mnie się wydaje, że ważniejsze są newsy, nie?
Zawsze będzie się na bieżąco.
Na bieżąco, a tak to co, no co ja będę oglądać kartę? Wybieram. O, proszę bardzo. I wtedy sobie zjeżdżamy. Słuchajcie, jest dużo atrakcji, no ale ja to wiecie co, tak, sobie tu poczytam, popatrzę, ale przede wszystkim wiesz co bym chciała?
Mhm.
Pójść do miasta i spróbować.
A to jeszcze podpowiem, że zanim pójdziesz do miasta, możesz sobie na przykład sprawdzić, co dzisiaj się dzieje w kulturze.
A, i to jest na bieżąco? Poczekaj.
To jest na bieżąco. Można wejść w informacje,
Wernisaż, tak? Mhm, tak, bo to wtedy wchodzę, ale patrzę, tu wystawa. No dobra, wejdźmy tutaj w ten, w ten, czyli wchodzimy i mamy galerię Zamek. Proszę bardzo, pejzaże oświetlę. No super to jest. Czyli zobacz, jak jestem na bieżąco wtedy. Poczekaj, tu, aha, tu wróć jest, tak?
ale też jest ciekawa opcja. Tutaj możemy wejść i na przykład zrobić zgłoszenie i możemy dodać na przykład, że mamy na ulicy awarię oświetlenia
A, a, widzę. A, widzicie, i to jest fajne, bo to jest przez taką aplikację macie bardzo szybką, y, szybki kontakt z Urzędem Miasta.
albo ze Strażą Miejską.
Albo ze, dobrze, i teraz jak ja napiszę, że brak oświetlenia, to to trafia do odpowiedniej komórki, tak? Która się te...
Tak, która się tym zajmuje i będzie mogła szybko zainterweniować.
Super. To jest bardzo fajne.
To mi się podoba.
A jak już mówimy, że jedziemy na zakupy, to wchodzimy tutaj, rozkład jazdy i oczywiście sprawdzamy rozkład jazdy autobusów.
Czyli, no. A no jeżeli jedziecie, jeździcie autobusami, dobrze, i tu mamy na bieżąco wyświetlane, gdzie autobus jest teraz, bo mamy tak, a jest, zobaczcie, jak fajnie.
Karta.
Teraz poczekajcie, bo teraz wywozy odpadów. Zobaczcie, jak macie domki jednorodzinne, czy, czy w ogóle tutaj, kiedy wielkie gabaryty i tak dalej, to jest takie ważne, nie?
To można. No tak. O właśnie, to jest podpowiedź, tutaj się znajdzie.
To ale super, bo ja zawsze miałam z tym problem, kiedy te wielkie gabaryty, o patrz, dobra. Słuchaj, wiesz, co mnie interesuje?
Mhm.
Zobaczyłam kwiaciarnia Stokrotka. Ja kocham kwiaty.
pięć procent zniżki na kwiaty doniczkowe przy pakiecie mieszkańca.
Tak.
Ciekawie.
Dobrze. A, pakiet seniora ma dziesięć. Mamy pięć, a pakiet seniora dziesięć. Biorę, idziemy.
To z dyszką.
Z dyszką, idziemy. Idziemy do kwiaciarni. Trzeba zobaczyć, co ma. O, kurczaki! Kurczaki prawdziwe. O, jakie fajne! Ale super. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzisiaj do Was przyszłam z kartą, bo słyszałam, że macie y, zniżki dla seniorów.
Tak, oczywiście, nie tylko dla seniorów, dla mieszkańców również.
Tak? Tak, ale dla seniorów jest więcej? Macie dziś?
Tak, dla seniorów jest dziesięć procent na kwiaty doniczkowe.
Tak, no właśnie. Na kwiaty doniczkowe.
Mhm.
No to co, ja muszę sobie jakiegoś wybrać. Czyli zawsze piszecie, czy to są doniczkowe, czy cięte, tak jak będziecie mieli. Super. Bardzo się cieszę, a widzę, macie ładne azalie. O, ładne azalie.
Tak, proponuję w takim kolorze.
Ładne są.
Ewentualnie w takim kolorze.
Ale ta mi się podoba, już tamtej nie trzeba, bo ta jest bardzo ładna.
To mi się podoba. Taka stricte świąteczna.
Super. A jeszcze tak patrzę na te frezje, jak kiedyś kupiłam sobie w tamtym roku.
Frezje.
Nie pachną już tak, nie?
To co, będzie azalia.
Tak, ale ta też jest ładna. Nie, ale azalię wezmę.
Z dekoracją?
Nie, bo ja sobie do domu mam już osłonkę, także super.
Okej.
To bierzemy i, i sobie teraz mogę. Będę pierwszy raz, pierwszy raz otwieram kartę.
Tak jest, skanujemy.
A,
Ja skanuję.
a, czyli
Zniżka na kwiaty doniczkowe, pakiet seniora.
pakiet seniora.
Proszę bardzo.
I mamy to.
Już mamy.
I super. I mamy należność. No i super.
Proszę bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że załapałam się na taką zniżkę.
Ja już mam kwiatka.
No widzę, że zanim zdążyłem zaparkować, to już kwiaty kupiłaś.
Tak, kupiłam. Bardzo szybko to, słuchaj, e, aplikację, pan sobie już ten kod Q R skanuje, wszystko robi bardzo sprawnie i rzeczywiście dziesięć procent było. Było dziesięć procent.
dziesięć procent. A, czyli pakiet seniora.
Tak, bo mieszkańcy mają pięć, <laughs> ja się załapałam na dziesięć. Posłuchajcie, bardzo warto mieć tą aplikację i tam ona ma, y, słuchajcie, bardzo dużo funkcji. Y, jak z każdą aplikacją, im bardziej się z nią zapoznacie, przeklikacie sobie, zobaczycie, jakie tam są opcje, możliwości, y, to wtedy będziecie mogli naprawdę na bieżąco wiedzieć. Ja Wam bardzo polecam jako ekran startowy, żebyście sobie wzięli nie kartę, a te wydarzenia na bieżąco, bo wtedy można sobie wchodzić, widzicie, co się dzieje, jakie promocje. A masz coś jeszcze?
A ja na przykład dzisiaj dostałem takie powiadomienie, zapraszamy do udziału w konsultacjach społecznych. Takie powiadomienie ukazało się na moim ekranie telefonu, więc to jest też jedna z takich opcji w karcie mieszkańca, więc myślę, że aplikacja wskazana.
No. O. No tak, bo jeżeli ma, żyjemy w tym mieście, to też y, chcielibyśmy mieć wpływ na to miasto, nie? W miarę możliwości.
Dokładnie. I tam jest taka opcja, że na przykład jeżeli widzimy na przykład zepsute oświetlenie uliczne, to też możemy zgłosić, więc o, warto poszukać nieco więcej szczegółów w tej aplikacji.
No właśnie, to jest super. Także tak jak Wam mówię, jak się oswoimy z tą aplikacją, ja Wam się przyznam, że dopiero zaczynam się oswajać, ale jak widzicie, bardzo przyjemnie się <laughs> oswoiłam. Pierwszy i od razu bardzo udany.
A widzę, że kwiaty tak dopasowane do szalika.
No tak, no my kobiety tak mamy, <laughs> słuchajcie. Polecam Ci, żebyś sobie kupił może coś żółtego. Zobacz, zobacz, jaki piękny kwiat tu stoi żółty.
O, proszę bardzo. To ja też skorzystam, bo kartę mam, więc będę mógł skorzystać z rabatu.
No tak jest. Tak, dzisiaj, słuchajcie, będziemy kończyć. Ja oczywiście zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli podobał Wam się taki film, gdzie starałam się Wam pokazać właśnie, jak wyglądają moje tutaj, moje życie tutaj lokalnie w Szczecinku i oczywiście z jakich bonusów jako mieszkaniec Szczecinka korzystam.
Lokalna patriotka.
Tak, <laughs> słuchajcie, korzystam ja, ale oczywiście też wszyscy mieszkańcy mogą sobie założyć taką kartę i bardzo, bardzo serdecznie ją Wam polecam. Zwłaszcza, że jeżeli no jednak mimo wszystko nie, daj, nie dacie sobie rady z założeniem tej aplikacji, ale jest to bardzo proste, to można iść do Urzędu Miasta lub do Centrum Turystycznego.
Centrum Informacji Turystycznej przy Hosso.
Tak. Przy Hosso. Taki mały, ładny budyneczek. Tam można sobie kupić od razu bluzę dresową, tak? Z nazwą Szczecinek?
Z kapturem, tak.
Z kapturem. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!